Cześć wszystkim, z tej strony dzielna załoga blogu W Cieniu Imperium, ze mną niezmiennie szara eminencja tego kanału Werner Gorder.
Oraz nasz frontman Rupert ze wsi Hojten.
A dzisiaj chcemy opowiedzieć Wam o najnowszym podręczniku, jaki ukazał się do Warhammera czwartej edycji, a tak naprawdę o kompanionie do niego, czyli niezbędniku do trzeciej części Wewnętrznego Wroga, czyli właśnie Szarej Eminencji. Jak wiecie, na łamach naszego kanału omawialiśmy każdy z tych niezbędników. Z góry też uprzedzimy, że dostaliśmy polską wersję od Copernicus Corporation, więc materiał jest prawie że sponsorowany, bo fakt faktem dysponujemy oryginałami już od jakiegoś czasu. Mieliśmy więc możliwość się z nimi zapoznać i dzisiaj chcemy opowiedzieć Wam o tym, co sądzimy właśnie o samym niezbędniku, co on zawiera, na ile uważamy, że jest wart Waszych pieniędzy i będziemy też chcieli starać się spojrzeć na niego bardziej z perspektywy ogólnie prowadzących Warhammera, a nie tylko ludzi, którzy prowadzą wewnętrznego wroga, bo wiadomo, że te niezbędniki towarzyszą tak naprawdę najnowszej odsłonie tej wielkiej kampanii.
A jeżeli chodzi o samo prowadzenie Warhammera, to akurat ten konkretny podręcznik, ten konkretny niezbędnik może się bardzo przydać, ponieważ zawiera bardzo, ale to bardzo dużo przygód tak naprawdę.
Tak, to prawda, jest dużo przygód, jest dużo pomysłów na przygodę. Ja też tak w ramach wstępu dodałbym, że każdy z tych niezbędników, jakie otrzymujemy, tam jest różne rzeczy są powkładane do środka, ale każdy stara się w miarę przynajmniej na czymś skupić. O poprzednich dwóch możecie usłyszeć w naszych wcześniejszych odcinkach. No i tam mieliśmy w zależności, czy to był Rake, czyli o podróżach po rzekach Imperium, takich rzeczach. Pierwsza część bardziej przybliżała nam Imperium, ten system działania. Oczywiście były tam rozmaite dodatki. Trzeci niezbędnik tak naprawdę najbardziej mimo wszystko skupia się na Middenheim. Może nie w kontekście opisu samego miejsca, bo do tego wyjdzie nam kolejny podręcznik po polsku już za jakiś czas. Natomiast rozbudowuje nam całą tą fabułę, która dzieje się w Middenheim. Dostajemy do tego przygody bohaterów niezależnych, parę innych rzeczy i z jednej strony trochę szkoda, bo nie wszystko jest łatwe do przeniesienia na inne ziemie, chociaż się oczywiście da. Z drugiej strony na dobrą sprawę teraz dzięki czwartej edycji Middenheim i okolice otrzymują trzy swoje książki, dwie od Wroga Wewnętrznego i kolejna w planach wydawniczych Kopernikusa, czyli samo miasto Middenheim, czyli kolejna część Imperium zostaje naprawdę już szeroko, ciekawie i głęboko rozpisana.
No przy czym trzeba tutaj zaznaczyć, że akurat w tym niezbędniku, o którym dzisiaj mówimy, na którym się dzisiaj skupiamy, Nie ma opisanego samego miasta. Te przygody, które tam się dzieją, ewentualnie te rzeczy, które są w tym niezbędniku, troszeczkę to rozbudowywują, ale to nie jest tak, że tam są rzeczy, których nie znajdziecie gdzie indziej.
Tak, jak najbardziej. Za to z całą pewnością rozbudowują nam wszystko to, co się dzieje podczas samej kampanii, jak bohaterowie.
Dokładnie tak. Wydarzenia rozbudowywuje, bohaterów niezależnych, te rzeczy.
No, plus jest też taki, że jeżeli na przykład prowadzicie kolejną kampanię w Middenheim i już nie chcecie tam prowadzić wewnętrznego wroga, bo to drużyna zna, zrobiliście, jest zaliczona, to jest dużo wątków, których mogli nie poruszyć, które można teraz pogłębić, dać im nowe życie i wyciągnąć z nich kolejne rzeczy na sesję. A więc chyba tyle tytułem wstępu wystarczy i może idźmy do tego, co jest w tej wielkiej księdze, a zaczyna się od wstępu.
Tak, zaczyna się od wstępu. Wstęp, no cóż, tutaj akurat jest ukłon w stronę Karla Sargenta i co tu dużo mówić. No, książka jest jemu poświęcona, ponieważ akurat kiedy ją pisano, to umarł.
No zresztą też te wszystkie kompaniony mają trochę taki klimat dodatkowego wydania DVD, takiego ekskluzywnego, czy coś takiego z różnymi właśnie takimi ciekawostkami, małymi pierdółkami u boku. No i tak jest. Potem natomiast przechodzimy do pierwszego rozdziału i pierwszej przygody, a w zasadzie części przygody, jaką znajdziemy, czyli przyjęcie w ogrodzie.
A właściwie nie tyle samej przygody, co rozbudowania tego, co w samej Szarej Eminencji na temat tego przyjęcia w ogrodzie jest. Tutaj mamy tego jeszcze więcej. Dodatkowe rzeczy, dodatkowe plotki, dodatkowe tabelki, dodatkowe pomniejsze właśnie jakieś zwroty akcji. Jest tego dość sporo, bo 14 stron na ten temat.
Tak, oczywiście jest nieodzowna tabelka, ponieważ mamy tam labirynt taki złożony z żywopłotów, jak to przystało na dobrym szlacheckim przyjęciu, po którym można sobie chodzić i tam w wiadomych celach poznawania się bliżej, podsłuchiwania i innych tego typu rozrywek tej bogatszej warstwy społeczeństwa. Więc jest do tego ciekawa tabelka, z której gracze mogą wyciągać dodatkowe informacje. To jak najbardziej dotyczy się właśnie fabuły wewnętrznego wroga, ale jak ktoś chce mieć jakby taki, wiesz, template, żeby właśnie rozrysować gdzie indziej taką przygodę, może to być przydatne, chociaż no też nie ukrywajmy, trochę roboty w rękach MG zostaje, no ale taki już nasz los.
No to może się przydać, tak. No a później przechodzimy do rozdziału drugiego. Rozdział drugi to jest kolejny rozdział, który skupia się w zasadzie na przygodach, bo są to krótkie przygody, krótkie pomysły na przygody, które można wykorzystać w Middenheim, można wykorzystać podczas sesji wewnętrznego wroga, ale można wykorzystać również w swoich własnych sesjach albo wrzucić je, przenieść gdzie indziej.
Jest tego 6 przykładów, z czego niektóre są naprawdę krótkie i bardziej są to takie opisane wydarzenia na sesji, jak jest tam na przykład niedźwiedź na jarmarku i z tym jest oczywiście zamieszanie i co gracze zrobią. Więc takie małe rzeczy do wepchnięcia do miasta, do ubarwienia go, chociaż no niektóre z tych pomysłów są bardziej rozbudowane. Mamy troszeczkę o kulcie Slaanesha, są jakieś tam sposoby na kontakt z półświatkiem, troszeczkę porywaczy zwłok i jedna, która moim zdaniem zasługuje na uwagę, o niejakim Barbakosie, The Lich Thing. To jest taki mały fragment, który troszeczkę nas cofa do czerpania odrobinę z Lovecrafta, odrobinę z mitologii Cthulhu. Mamy jakieś nienazwane coś, co nie do końca chce się wpisywać w te nasze klasyczne ramy bogów chaosu, mrocznych potęg, nekromancji i podobnych rzeczy. Więc myślę, że to jest fajny pomysł i fajna inspiracja do tego, żeby właśnie naszych wytrawnych graczy, którzy już, wiecie, znają tabelę mutacji na pamięć, móc zaskoczyć czymś troszeczkę innym i pójść w troszeczkę inną stronę.
Rozdział trzeci z kolei już całkowicie przekręca gałkę na 100%, jeśli chodzi o kwestie związane z kultem Slaanesha, ponieważ opisuje jeden z nich.
Tak, jadeitowe berło, kult działający w Middenheim, dostajemy dokładnie, dostajemy krótki opis kultu, tego jak tam mniej więcej działają inicjacje, tego typu rzeczy.
Ale też nie tylko.
Z kwestii mechanicznej dostajemy dwa nowe talenty dla kultystów Slaanesha oraz dostajemy zaklęcia dla czarodziei Slaanesha, co jest fajne, tym bardziej, że część z tych zaklęć idzie mocno w takie klimaty body horror, co ciekawie może jakby współgrać z kwestią Nurgla, prawda? Ale tam mamy dużo właśnie, znaczy dużo, no przynajmniej kilka zaklęć, które rzeczywiście ciekawie wyglądają i mogą się przydać na sesjach. Tutaj mój chyba największy zarzut do tego podręcznika jest taki, że nie dostajemy żadnej takiej typowo slenaszyckiej profesji, jak to miało wcześniej miejsce z Tzeentchem, który na przestrzeni wewnętrznego wroga dostanie chyba łącznie dwie profesje. Slaanesh niestety nie dostaje tutaj własnej profesji, dostajemy sposoby na modyfikowanie standardowych start bloków na to tam, żeby tworzyć sobie kultystów, Slaanesha, jakiś tam czarodziei i tak dalej. I są odnośniki do podręcznika, jak to robić, ale niestety nie dostajemy jakby takiej nowej, pełnokrwistej, pełnej profesji. I trochę szkoda, powiem szczerze.
Tak samo nie znajdziemy tutaj profesji kapłana Ulryka w rozdziale czwartym, a rozdział czwarty poświęcony jest właśnie Ulrykowi. Poznamy historię tego kultu, szczegóły na jego temat, są tam wymienione również jego cuda. Generalnie dość sporo na temat Ulryka i tego, w jaki sposób się wpisuje w Middenheim i jak to było tak naprawdę z tym celibatem u nich.
<laughs> Tak, bardzo ważna kwestia to. Jeżeli już brać ten podręcznik, to wiadomo, że od razu patrzeć tam, tak? No i potem wchodzimy na <laughs> rozdział 5, czyli pewni bardzo ważni ludzie.
No co kto lubi, no.
I tutaj dostajemy rozpisanych szerzej bohaterów niezależnych, bodajże szóstkę i dodatkowo dwójkę już tam gdzieś znanych i wcześniej widzianych w samym wewnętrznym wrogu bohaterów. Wszyscy są dużo bardziej rozpisani, dużo głębiej.
Stety i niestety spora też część tego, co tam jest rozpisane, jakby umiejscawia tych bohaterów w kontekście właśnie wydarzeń wewnętrznego wroga i tego wszystkiego, co się dzieje w Middenheim, co oczywiście jest super, jeżeli potrzebujemy więcej szczegółów na prowadzenie kampanii. Trochę mniej jest to użyteczne, jeżeli po prostu chcemy prowadzić zupełnie coś innego, albo jeszcze tym bardziej wziąć tych bohaterów i powkładać ich w zupełnie inne miejsca gdzieś tam w naszym Warhammerze, w naszym Imperium.
Tym samym tropem podąża rozdział 6, w którym znajdziemy postaci niezależne, które nasi gracze mieli możliwość do tej pory spotkać podczas grania wewnętrznego wroga lub jakichś innych dodatkowych przygotowanych wcześniej przygód. Tutaj mamy kilka stron na temat tego, dlaczego mogłyby te postacie znaleźć się w Middenheim, co mogły robić w międzyczasie pomiędzy spotkaniem naszych graczy a tymi wydarzeniami wewnętrznego wroga, tymi wydarzeniami Szarej Eminencji. No, NPC. Jeszcze więcej NPC-ów i w historii postaci niezależnych. Nie jest tego dużo, bo to jest 6, jak dobrze liczę, 7 stron. No ale spotykamy tam kilku ciekawych NPC.
Łącznie z ulubienicą naszej drużyny, czyli Izabelą von Strudeldorf.
No myślałem, że powiesz, że to młodą, co to próbowało uciekać z wesela. Nastazja.
Ale to była inna, inna kampania.
Tak, ale tutaj też się pojawia. Razem z przyszłym niedoszłym małżonkiem, więc tak. Dlatego mówiłem. I inne przygotowane wcześniej przygody.
I rozdział 7, dla odmiany odmieniec, czyli bezkształtny horror Tzeentcha.
Trudno go nazwać tak naprawdę rozdziałem, bo to jest...
Jedna strona de facto. Ale mamy opisanego większego demona Tzeentcha, bardzo ciekawą postać w lore, co jest fajne. Trochę szkoda, że tutaj, tak powiem szczerze, w sensie dla mnie to jest jednak ból, że ten kompanion nie poszedł bardziej w Slaanesha, skoro już zahaczył o ten temat. Ale wracamy do Tzeentcha, no wiadomo, że cała kampania jednak z kultem Tzeentcha jest związana. Zresztą ten odmieniec się tam będzie nam jeszcze potem pojawiał później w kampanii, więc to też jest tak po to, żeby mistrz gry mógł się przygotować. Fajnie, że jest, bo to też, mówię, wracamy do starych klimatów Warhammera. Czy powinien być w tym miejscu? No może niekoniecznie, ale z drugiej strony wszystko w tych kompanionach jest trochę tak powrzucane, żeby był wór pełen łakoci i co kto sobie wybierze, to jego, nie?
No cóż, w każdym razie tak, skoro kampania obraca się wokół Tzeentcha, to rozdział 8 jest przygodą obracającą się wokół Skavenów. No ale wszyscy wiemy, że akurat w tej kampanii Skaveni też się pojawią, więc tutaj myślę, że nie jest to chybione.
Jak najbardziej, tym bardziej, że to są skaweni ze szczyptą nekromancji, więc przynajmniej coś się ciekawego dzieje, jest jakaś różnica od tego, z czym nasi bohaterowie gracze będą musieli się zmagać w przyszłości.
Kolejna przygoda, no fajnie, że jest, znowu biegamy za szczurami gdzieś tam po kanałach i tak dalej, próbujemy się dowiedzieć różnych rzeczy. My nie mieliśmy szansy rozegrać tej przygody, więc ciężko powiedzieć coś więcej. No ale rzeczywiście dobrze, że jest, bo zawsze mogłoby jej nie być. I potem mamy rozdział 9, Latające czaszki śmierci.
Który również jest przygodą, tym razem dziejącą się w okolicach Middenheim. Tutaj zapraszamy do Pritzstock, jakbyście się zastanawiali, gdzie robi się najlepsze wino w okolicy, to tam. Natomiast tym razem jest to przygoda z serii właśnie Zemsta Gravelorda i no tak, jest kolejną przygodą. Tym razem kręcącą się dookoła nekromancji.
Tak, tym bardziej, że ta cała seria Grave Lorda jest właśnie rozpisana w kolejnych kompanionach, łącznie do piątki, więc to jest jakby taka kolejna seria przygód, czy pomniejszy wątek, który nie jest związany tak naprawdę z główną kampanią, który możemy rzucić naszym graczom. No i tutaj też trzeba dodać, że ta przygoda już się pojawiała też w polskich wydaniach, czy to w Splądrowanych Kryptach, czy w Potępieńcu. No a początkowo ukazała się oczywiście w magazynie White Dwarf.
Tak, no i teraz wypadałoby się zastanowić, jak podsumować ten kompanion. Bo to właściwie tyle. To jest 128 stron łącznie, razem z okładkami, więc...
Ja powiem tak, ja bym powiedział, że zależy, co robimy. W sensie też trzeba uczciwie powiedzieć, że z założenia to miało towarzyszyć wewnętrznemu wrogu jako kampanii i dla ludzi, którzy go prowadzą. Zwłaszcza dla ludzi, którzy nie prowadzili wewnętrznego wroga wcześniej albo nie mają dostępu do tych starych materiałów, starych przygód z pierwszej, drugiej edycji, no to rzeczywiście to rozbudowanie może być potrzebne i jest co wykorzystywać i można tak i tak już bardzo długą kampanię jeszcze rozciągać na kolejne dziesiątki, jeżeli nawet nie setki sesji.
Przy czym wiesz, ja mam tutaj takie wrażenie, że praktycznie wszystkie materiały, które tutaj się znajdują, wcale nie muszą być wykorzystane podczas wewnętrznego wroga. Ja oczywiście tutaj nie mówię o konkretnych NPC-ach, którzy, tak jak tutaj mówiliśmy, są akurat no, częścią kampanii Wewnętrzny Wróg, ale te wszystkie rzeczy dookoła, no one nie muszą być w wewnętrznym wrogu, mogą być gdziekolwiek indziej.
To prawda, chociaż muszę przyznać, że to troszeczkę zabawnie, bo akurat mam w zasadzie odmienne podejście, w sensie wydaje mi się, że z tych kompanionów ten jakby najbardziej nas ogranicza, może nie tyle do samego wewnętrznego wroga, co jednak do miejsca. Ja wiem, że zawsze możemy sobie to przestawić gdzie indziej, bo możemy, ale mówię, w moim odczuciu najlepiej to jednak funkcjonuje właśnie jako, wiesz, zapełnianie tego Middenheim. Jakoś tak to widzę, w sensie właśnie z innych kompanionów to wiesz, to co się dzieje na rzekach, czy opisy skawenów, czy tego typu rzeczy, no to rzeczywiście możemy wrzucać gdzie bądź, bo to powinno w miarę wszędzie działać. No a tutaj jednak ten, wiesz, klimat tego, że gracze się mają kręcić po Middenheim i tej high society w zasadzie i coś tam próbować ugryźć.
Tak, pomijając te momenty, gdzie kręcą się <laughs> po kanałach.
Tak, no bo wiadomo, no.
<laughs> Wiadomo, Warhammer, nie?
No, Warhammer, śmietanka na powierzchnię, poszukiwacze przygód do kanału. No z drugiej strony też trzeba przyznać, że Powiem tak, nie jest to na pewno pierwszy podręcznik dodatkowy, jaki bym polecił, żeby kupić, chyba że rzeczywiście założenia, wiecie, że Middenheim tylko Middenheim, jeszcze chcecie intrygi, dużo BN-ów i jakieś przygody, bo tak naprawdę co dostajemy w tej książce? Głównie dostajemy jakieś przygody bądź ich zalążki oraz bohaterów niezależnych. Trochę Ulryka, trochę Slaanesha.
Ale przede wszystkim przygody i bohaterów niezależnych.
Tak, więc no to jest ważne pytanie, na które trzeba sobie odpowiedzieć, czy tego potrzebuję i czy fakt, że to w jakiś tam sposób ciąży ku temu Middenheim mi odpowiada, czy nie. Wiadomo, wszystko można sobie zmienić na swoje, uciąć, przyciąć i pozmieniać, ale no to jest to, co dostajemy. Jeśli odpowiedź jest tak, no to fajnie, to jest dobry dodatek. Jeżeli natomiast w ogóle nie prowadzimy wewnętrznego wroga i w ogóle nie zajmujemy się Middenheim i tymi okolicami, cała kwestia kultu Ulryka nas w ogóle nie interesuje, no to ten kompanion tak naprawdę będzie nam średnio przydatny, chyba że naprawdę bardzo potrzebujemy jakichś przygód, bo te tutaj da się gdzieś zaadoptować. Ale tak, no są inne pozycje, prawda, już wydane po polsku, czy to od zestawu startowego przez te ciężkie dni, niespokojne noce, więc wtedy kompanion bym sobie odłożył na bok, bo to wtedy nie jest rzecz pierwszej potrzeby w moim odczuciu.
Chyba że koniecznie potrzebne są zaklęcia Slaanesha.
Tak, no to tutaj tak jeszcze raz powtórzę, to jest moim zdaniem zarzut, że szkoda, że ten kompanion jednak nie poświęcił kilku innych stron na to, żeby bardziej nam rozbudować kwestię slaaneszycką, bo fajnie by było, gdyby okej, to w tym kompanionie jeszcze dostanę wszystko, co ma być o Slaaneshu, ale też muszę przyznać, że właśnie mi się spodobały te zaklęcia i to pójście w body horror. Zresztą te zaklęcia, które tam są, też dają mistrzowi gry fajne pomysły na to, co kultyści Slaanesha mogą chcieć zrobić i w jaki sposób, więc mi siadło, no ale prawda jest taka, że odkąd ten kompanion wyszedł, to nie bardzo się pojawiali kultyści Slaanesha u nas na sesjach, z tego co wiem, więc nie było szansy wykorzystać, a trochę szkoda.
Och well, to nie będę cię wyprowadzał z błędu w takim razie i się wyautowywał. <laughs> Ale tak, no generalnie jeżeli potrzebujecie przygód, które mają taki klimat północy Imperium, to tutaj znajdziecie sporo. Jeżeli szukacie czegoś innego, no to jest wiele innych podręczników, które zajmują się innymi tematami. Tutaj najwięcej jest na temat przygód i NPC-ów, tak naprawdę.
No, więc już nie zawracamy wam 4 liter, bo wiadomo, że trzeba szukać kultów w Middenheimie. Dzięki za słuchanie. Jeżeli wam się podobało, śmiało zostawcie nam lajka, suba i kliknijcie dzwonka.
Zapraszam na naszego Discorda, tam możemy podyskutować sobie na temat tego oraz innych podręczników.
Oczywiście, jak zawsze, wielkie podziękowania dla naszych patronów, dzięki którym mogliśmy się zapoznać z tym materiałem dawno, dawno temu, kiedy wyszedł w oryginale, jak również dla polskiego wydawcy, który jak mógł, to nam podrzucił materiał, żebyśmy mogli się zapoznać z wersją spolszczoną i wam o niej opowiedzieć.
A my się z wami żegnamy i do usłyszenia w przyszłym tygodniu.
Tak, idziemy na jakieś przyjęcie w Middenheim, sączyć doprawiane wina i szlajać się po labiryntach z żywopłotu. Ze szlachciankami.
W kwietniu, nie? Przy takiej pogodzie.
<laughs> No.
<laughs>